Uwierzycie, że właśnie mija dekada od kiedy przywitaliśmy prawdziwe hybrydy w Formule 1? O ile wtedy była to w miarę logiczna droga, która dostosowywała się do standardów rynku, tak teraz. No, tak średnio bym powiedział tak średnio. Świat się zmienił, i rządzący wymuszają na nas elektryfikację. TF1 nie przeprowadza, bo też nie może przez formułę E i pewnie nie chce, ale równocześnie zwiększa moc hybrydy od 2026 roku. Tylko, że to wszystko przeczy logice, a do przelania tych myśli w ten film zainspirował mnie jeden tweet, ale o nim później. Przez lata słyszymy argumenty, że jednostka hybrydowa idzie w parze z rynkiem aut cywilnych. To ma pomagać zaangażowanym sport producentom w rozwoju technologii. To oczywiście kompletna bzdura, bo obie jednostki napędowe nie mogłyby być od siebie dalej. Samo działanie może jest podobne, ale to kompletnie inne rozwiązania, zaczynając od tego, jak obecne silniki, które weszły w 2014 roku, są zbudowane. Te, o których Mercedes wiedział lata wcześniej, bo byli w zmowie z FIA. Rządził nią wtedy Jean Todt, który skonotowany jest z Ferrari, więc pomyślałbyś, że to oni by dostali taką wiedzę. O to właśnie w tym wszystkim chodziło. Cała p***a! <coughs> Fałszy jest Turbo, a do tego całym systemem Rsy składającym się z MGUK, MGUH i baterii. Sporo upraszczam, ale to też nie miejsce do rozwijania się nad takim sprzętem. Ciężkie bydle, a dodatkowo nie mające nic wspólnego z tym, co mamy w autach drogowych. Przecież sami producenci mówili, że MGUH, czyli system odzyskiwania energii cieplnej, jest drogi, skomplikowany i kompletnie nie do użytku na drogach. Wszystko razem waży 150 kg, a dla porównania, V8 z poprzedniej ery mieściły się w 95 kg. Kiedy dodamy do tego poszerzone auta, powiększone opony, dodanie halo, poprawę innych systemów bezpieczeństwa i nowe regulacje z 2022 roku, to auta w 11 lat przebrały na wadze 154 kg. 154 to nawet ciężko wygląda stojąc, zresztą na żywo auta w wolnych zakrętach wyglądają jak słoń w składzie porcelany. Dlaczego hybrydy to bzdura? Podstawowy błąd mamy na samym starcie. Należy wybić sobie z głowy, że Formuła 1 ma jakikolwiek wpływ na rynek motoryzacyjny poza tym marketingowym. Może ktoś kupił kiedyś Mercedesa, bo Hamilton wygrywał tytuły. Jednak technologia w królowej motorsportu dawno rozjechała się z tym, co widzimy na drogach. Może, jeżeli podciągniemy pod to hyperkary, ale umówmy się: ilu z Was ma takie auto na podjeździe, albo chociaż sąsiada z takim? Jak macie. To się odezwijcie. Włókno węglowe, aerodynamika, łopatki do zmiany biegów i wiele innych rzeczy. Jasne, to wszystko ma swoje korzenie w F1. Tylko teraz naprawdę to nie ma żadnego przełożenia. Silnik ma zbliżoną pojemność do twojej oktawi? Super, tylko 1.5 TSI generuje 150 koni, a formułowe 1.6 daje ich 1000. To są dwa kompletnie różne końce technologii. Tu już po prostu nie ma przełożeń. Nawet to marketingowe paplanie zanika, już praktycznie nie słyszymy o rozwiązaniach prosto z bolidów F1 na Wyciągnięcie ręki. No dobra, skoro nie hybrydy i zwiększanie ich mocy, to co? Ustaliliśmy sobie, że Formuła 1 jest oddzielnym bytem jako sport, więc tak ją traktujmy. Nie róbmy z ludzi idiotów i nie wmawiajmy im już nigdy więcej jej połączeń z autami cywilnymi. Czas na ostateczny rozdział kościo. znaczy sportu od aut cywilnych, chociaż to, o czym opowiem, dalej mogłoby sprawić, że F1 znowu wpłynęłaby na rynek aut cywilnych. Co proponuję? Wolno sące V10 o pojemności 3 litrów, bez żadnych hybryd. Co ten Oszalałem. To właśnie nie. W 2014 roku hybryda była świetną alternatywą dla zmniejszania emisyjności i co do tego nie mam wątpliwości. Tylko, że żyjemy w czasach piorunująco szybkiego rozwoju technologii. Pamiętacie takiego typa jak Sebastian Vettel? Niemiec, po zabyciu czterokrotnym mistrzem świata, kocha historyczne Auto F1, ale i gorliwie dba o środowisko. Dwa hobby, które trudno ze sobą połączyć. Nic bardziej mylnego, w 2023 roku na festiwalu w Goodwood Sepp pojawił się ze swoimi prywatnymi bolidami Williamsem FW14B oraz McLarenem mp 48 Pojechał nimi na w 100% zrównoważonym paliwie bez żadnych domieszek tych kopalnych. W autach przeprowadzono jedną modyfikację. Pojawiła się naklejka z napisem Race Without Trace. Rozumiecie? Dwa bolidy z lat 90. nie potrzebowały żadnych modyfikacji, żeby pojechać na syntetycznym paliwie. Zresztą firma, z którą Fetter współpracował, P1 Fuel of Change, ma na swojej stronie kilka różnych wersji paliwa i jest nawet certyfikowana przez FIA. Zresztą musi, bo współpracuje z WRC. Daleko nie musimy szukać, aby znaleźć kolejny przykład takiej firmy związanej z Formułą 1. Zero. Zero to firma założona przez Padiego Loa. Tak, tego samego, który odpowiedzialny jest za wiele znakomitych aut w Formule 1, ale my, Polacy, pamiętamy go głównie za taczkę Roberta Kubicy. W każdym razie oni również produkują syntetyczne paliwa i już współpracują z Royal Air Force przy ich dostarczaniu. Żeby było śmieszniej, to Paddy był w brytyjskim parlamencie, aby opowiedzieć co nieco o przyszłości tych paliw. Było to w czerwcu 2022 roku, a towarzyszyli mu, no to nie zgadniecie. Fano Domenicali, James Allison i Karun Chanduk. Ten sam Karun Chanduk, którego to tweet był inspiracją do nagrania tego materiału. Ciekawe, kto te syntetyki będzie do Formuły 1 dostarczał. Oczywiście tych firm jest zdecydowanie więcej i pojawiać będą się kolejne. Co z net zero? No tutaj problemu nie ma. Wszystkie te paliwa są wytwarzane za pomocą dwutlenku węgla, a w połączeniu z używaniem odnawialnych źródeł energii są carbon neutral albo nawet carbon negative. Oznacza to, że w cały proces od wytworzenia do spalania de facto niweluje dwutlenek węgla. W ogóle te paliwa podzielić można na zrównoważone i e-paliwa. Tutaj też kłania się nam wodór, który to jest integralną częścią tworzenia tych drugich. Jednak tutaj nie będę się dublował. Na kanale Powagowani Robert przygotował fenomenalny film o wykorzystaniu. W stanie motoryzacji tego najczęściej spotykanego w przyrodzie pierwiastka. Link zostawiam w opisie. Piękną częścią tego procesu jest też fakt, że da się przygotować paliwo dokładnie według wytycznych. Tutaj też nic nas nie ogranicza. Ktoś powie: Ale to jest na pewno drogie. No, faktycznie jest. Nawet Harris z kanału Harris Garage pokazał, ile jego kosztowałaby przesiadka na syntetyki w jego zabytkowych autach. Jego wyliczenie na dzień 9 lutego 2023 nie wyglądało optymistycznie. 2250 litrów paliwa syntetycznego było droższe o 7538 funtów, tylko co z tego? Baterie, elementy hybryd i całe RD z tym związane to też sporo kosztuje. Akurat koszt produkcji takiego paliwa nie powinien być problemem. Poza tym, auta w Formule 1 też nie jeżdżą na naszej popularnej 9-piątce. Tutaj pojawia się ten moment, gdzie Formuła 1 znowu może przyświadczyć się motoryzacji. Szerokie wykorzystanie sprawiłoby większe zapotrzebowanie. Tiry i samochody zespołów też czymś trzeba napędzać. Podobnie jak agregaty prądotwórcze, to napędzałoby produkcję, ale i było świetną reklamą na jednej z lepszych do tego platform. Odpowiedni marketing w całej tej sytuacji zwiększyłby świadomość społeczną, a z tego wyszłoby piękne napędzenie całego tematu. Cały proces elektryfikacji idzie jak krew z nosa i już raczej nie przyspieszy, niezależnie ile jeszcze razy ten życzony nos dostanie pięścią. Zachodnia infrastruktura nie jest przygotowana na zwiększone zapotrzebowanie na ładowanie aut, a co dopiero mówić o naszej. Samochody elektryczne są absurdalnie drogie w produkcji, a baterie są problemem, jeżeli chodzi o recykling. Do tego zdecydowana większość prądu powstaje nadal z paliw kopalnych, co również umniejsza całe ekologicznej stronie tego procesu. Dlaczego więc czeka nas kolejna generacja hybryd z najprawdopodobniej z ekologicznymi paliwami? Bo to wszystko jest spisek rządów światowych. Elektryczne samochody są po to, żeby ograniczać naszą wolność osobistą. Mały zasięgi, żebyś przypadkiem za daleko nie zajechał, to wszystko część większego planu. Co tutaj dzisiaj się dzieje? Nieważne. To jest na rękę FIA i producentom samochodów zaangażowanych w projekt F1. Wpisuje się też to w te rzeczone wcześniej trendy rynku motoryzacyjnego i zwiększa ekologiczność sportu. A to też bardziej podoba się ze względów politycznych. Uważam, że to pójście na łatwiznę i zły kierunek. Formuła 1 przestała być koniem pociągowym rozwoju, a stała się owcą, beczącą w ten sam sposób jak cała reszta. Przecież e-paliwa są idealną odpowiedzią. DNA sportu nawet nie zostaje na miejscu, a powraca w pełnej krasie z ryczącymi silnikami kręcącymi się do chorych wartości. A to wszystko w środowisku, które spokojnie może być neutralne węglowo. Przecież to nie jest żadna utopia, a rozwiązanie, które leży przed nosem. W parze z tym poszłaby waga bolidów i łatwe zmniejszenie ich rozmiarów. To, czego Wszyscy tak chcemy, a nawet sama F1 chce do tego dążyć w kolejnej generacji bolidów. Nawet koncernom motoryzacyjnym zaczyna odbijać się czkawką cały ten proces elektryfikacji. Ford dopłaca do swoich samochodów, Volkswagen zwalnia ludzi, bo sprzedaż spada. Jednak szef marki nazywa je paliwa niepotrzebnym hałasem, a silniki spalinowe przestarzałą technologią. Wiecie, przed czym kroczy pychanie. Toyota od lat zapiera się rękoma i nogami przed elektryfikacją, a turować zaczynają mi inni giganci. Porsche ma swoją rafinerię e paliw w Chile, gdzie pozyskuje je kompletnie neutralnie węglowo. Nie zrozumcie mnie źle, nie mam nic przeciwko elektrykom, ale wizja Którą roztacza Unia Europejska, jest po prostu utopią. Paliwa kopalne jeszcze przez dekady będą w użyciu, bo nie da się przez stryknięcie palcami wymienić wszystkich aut na rynku. Zdaję sobie też sprawę, że każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy. Chociażby elektroliza wody potrzebuje sporo prądu i trzeba jeszcze popracować nad niwelowaniem, wydzielania dwutlenku węgla w tym procesie. Jasne, tylko ja motoryzację podaję jako drugi przykład. Szkoda, że Formuła 1 nie ma jaj, aby stanąć okoniem do całego świata opowiedzieć się za pozostaniem przy silnikach spalinowych i wyrzucenia hybryd, które naprawdę niewiele zmieniają w całym postrzeganiu sportu. Czy rodzinę kupującą Mercedesa EQE obchodzi, jakiś silnik za plecami ma Lewis Hamilton? Zresztą wejdźcie sobie na stronę Niemców i zobaczcie, ile znajdziecie na nie nawiązań do zespołów w Formule 1. I jak? Renault też nie bez powodu stworzyło sobie sportową spółkę-córkę. Znacie kogoś, kto kupił hybrydę ze względu na to, że te są w Formule 1? Przestańmy udawać, że ten cały cyrk jest czymś więcej niż sportem. Przecież nikt nam nie wmawia, że miejski rower ma rozwiązania z ultralekkich rowerów szosowych. Wbrew pozorom wszyscy by na tym zyskali, a już najbardziej, Formuła 1. To jest dosłownie sytuacja win-win. Ludzie ze starszym PSR-em, tak jak ja, dostaną to, czego im tak brakuje, a proekologiczna część rozwiązanie przyjazne planecie. Zresztą nic nie stoi na przeszkodzie, żeby obie postawy były w jednej osobie. Niestety, ja mogę sobie swoje gadać, a logika może pokazywać mi, że to najlepsza droga, jednak we F1 zawsze wygrywa polityka, a tam agenda jest kompletnie inna i logikę ma za A co wy o tym uważacie? Zgadzacie się, czy uważacie, że gadam jakieś odklejeństwa? Zostawcie swoją opinię w komentarzu, a jak podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych. Dzięki. Cześć.